Od jakiegoś czasu cierpię na parkinsonizm. No, trudno się jest do tego przyznać, zwłaszcza kiedy było się przez całe zawodowe życie aktywnym chirurgiem. Oddział, który założyłem, stworzyłem tutaj w Barczynie, w moim miejscu urodzenia, jest moim mm, dzieckiem, moim całym życiem. Niestety muszę zrezygnować z mojej pracy, którą kocham, bo popełniłem błąd lekarski. Po raz pierwszy w życiu. E, pacjentka została kaleką i odebrała sobie życie. Tak, jestem, jestem gotów ponieść konsekwencje tego, co zrobiłem.